Wiem, że niedawno był film z Różyczką i jej mamą, które zostały uratowane w zeszłym tygodniu. Ale prowadzę je tutaj dla padok, do wszystkich kucyków z tego padoczku przejściowego, to od razu nakręcę z nimi film. O, tutaj przy okazji będzie można zobaczyć, robimy te poidła, takie automatyczne dla naszych zwierzaczków. Na każdym padoku będzie takie poidło, o, proszę bardzo. Na razie to jest w trakcie pracy jeszcze. O, tutaj też. Proszę bardzo. Wszyscy będą mieli takie poidełka. Tutaj mamy taki specjalny padok ogrodzony siatką dla łobuziaków. Aktualnie nie ma tu nikogo. No, tutaj łezka jest. Pyza. Chodźcie, chodź, chodź Różyczka. One to są grzeczne, jak psiaczki idą. Mamę wziąłem na sznurek, jak psa, jak psiaczka. A mała idzie za nią. <laughs> Pójdziecie do kucyków. Do kucyków pójdziecie. Tak, do kucyków pójdziecie sobie. Chodźcie, no. No chodźcie, chodźcie. O, tutaj sasanka sobie chodzi. Niedobra. O, i idziemy dalej. Przez ten nasz lasek. Co dobra tu jest trawa? Chyba tak. Chyba tu jest dobra trawa. No idziemy dalej, no. Idziemy, idziemy. No idziemy, później tam pojesz sobie, chodź. Tam masz siano, no chodź, idziemy. Chodź, Różyczko. Podrośnięta ta Różyczka, ale za mamą grzecznie idzie, no. Chodźcie, chodźcie. No. Chodź, chodź. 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 Kucyki właśnie są o tyle fajne w porównaniu do osiołków, że kucyk nawet jak nie chce iść, albo koń, się go tak pociągnie trochę za sznureczek, to on pójdzie. A osiołek jak się wystraszy, to już nie pójdzie. Nie ma siły. O, proszę bardzo. Taka wspaniała klacz sobie stoi w lesie. A no tak, to jest pyza. Tamten biały konik, co widzieliśmy przedtem, to był biały. O. A to jest Pyzunia, nasza największa kobyłka. No idziemy dalej, no chodźcie. Idziemy, idziemy, idziemy. Chodź, Różyczka, tutaj znowu się chodź. Pójdziecie na padoczek fajny. O, tam dalej, gdzie stoją wszystkie kucyki.
Najczęściej jak przyjeżdżają do nas jakieś nowe zwierzaczki, to wstawiamy je albo do stajni, albo na taki padok, gdzie jest tylko parę koników lub same stoją, żeby je odrobaczyć, obejrzeć. Nie wpuszczamy tak od razu do stada. No różnie, różnie, ale najczęściej nie wpuszczamy. A jak postoją tam kilka dni, to później już idą do stada. Tak, i właśnie to jest ten moment, kiedy <laughs> Różyczka... Co tam się dzieje? Ty, Sasanka. Sasanka. Ty to jesteś urwis. No. Kładziesz dalej łóżka po sobie? Kładziesz? Czy nie dzisiaj? Dzisiaj nie chcesz się tu zapoznać? No. Chodź, idziemy, dobra. Chodź, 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 chodź. O, tu sówka od razu przyleciała zobaczyć, co tu się dzieje. Co tutaj się dzieje? Tak. Co tutaj się dzieje fajnego? O, to jest ten duży padok. Tu jest trochę lasu, na którym stoją wszystkie nasze kucyki. Może nie wszystkie, ale większość. Proszę bardzo. Duży jest ten padok. Ma swoją wiatkę. No. Skierka. Łobuziara troszkę. O, bielik. Też wcale nie jest taki grzeczny. Jakby się mogło wydawać. Kopie troszeczkę. Inne konie rządzi się. Chodź, Różyczka, idziemy do stada. Chodź. Chodź za mamusią. Chodź za mamusią tutaj. Sówka to wszystko ją interesuje. Słowencję to wszystko interesuje. No, idziemy. Chodźcie. A tu nasz traktorek stoi. Posprzątamy na padoku. Gnój taki pan wywozi, sąsiad. Co, fajnie, będziecie miały nowe kucyki tutaj. Nowe kucyki do was idą. No, Różyczka idzie. I jej mama. Nie pamiętam, jak to masz na imię w paszporcie było napisane. No nie pamiętam teraz. Dobra, otwieram wam tutaj. Tutaj ten pastuch. Proszę bardzo, tak. No. No i wchodzimy. No, chodźcie, wchodzimy. Chodź, Różyczka. Chodź, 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 chodź. Tu zamkniemy. Zaraz. Oj. Zamkniemy to, tak. Mhm. No czekaj, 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 spokojnie, spokojnie. Spokojnie. No. Odepnę cię. No, idź, idź, idź. Na początku jest poruszenie zawsze, jak wchodzą nowego, no koniki, ale zaraz będzie wszystko dobrze. O, ta poleciała Różyczka z mamusią. <laughs> Od razu wzbudzili tutaj zainteresowanie.
Bielik tam za nim lata. A to zawsze tak jest. Polatają z 15 minut. <clears throat> I zaraz tutaj przybiegną może z powrotem. O, tutaj też będą te poidła <clears throat> automatyczne. I u osiołków też z drugiej strony. O, wszyscy się interesują, co to za rurki tu plastikowe wystają. Co to za rurki tu wystają plastikowe. Idę zobaczyć, gdzie ta różyczka jest. Przy okazji zobaczymy te kucyki wszystkie nasze. One gdzieś tam poleciały. Chyba do lasku weszły. Kiedyś jak się sprowadziliśmy tutaj w to miejsce, to wszędzie była taka dżungla, jak tam za płotem. Nawłoć aż po horyzont. O, są. Mamusia i Różyczka. Muszą wszystko wąchać sobie, zapoznać się z innymi kucykami. No. Hop, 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 hop. Biegamy, biegamy, biegamy. No, biegamy tutaj, biegamy. No, chodźcie na słoneczko, bo was słabo widać. Chodźcie na słoneczko, no. Się chowa za mamusią Różyczka, a też wcale nie jest taka mała, prawie jak mama. To sobie ścieżkę wydeptały. Proszę. No. No za 30 kucyków tutaj stoi w sumie. Tam troszkę w lesie, tu, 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 tu. Tam. Może więcej nawet. Ja już to przestałem liczyć, bo się boję nawet.
Afera na padoku. Afera na padoczku. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nowe kucyki przyjechały. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nowe kucyki przecież tu przyjechały. Nowe kucyki ładne. Nowa rodzinka uratowana. Wszyscy się nimi interesują. <laughs> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No i ruchy, ruchy, biegamy, biegamy, biegamy. Biegamy, biegamy. <laughs> Biegamy, ogień. <laughs> Dobre to jest. Już tam poleciały. Ja tu przyszedłem z kamerą, one tam pobiegły wszystkie. No? A tutaj, kto tutaj biegnie do mnie? Kto tutaj biegnie do mnie? Dobra. No chyba jeszcze jedno kółeczko zrobią. Tutaj do mnie zaraz. No, zobaczcie. Różyczka z mamą. Tam sobie chodzą, a wokół nich inne kucyki. No i biegniemy tu do mnie, chodźcie. No dawaj, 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 ruchy, ruchy, ruchy. <laughs> To naprawdę. Można siedzieć cały dzień tutaj filmy oglądać. Niepotrzebny Netflix, nic nie jest potrzebne, tylko się stanie u tych kucyków albo i osiołków na tym padoku. Dobra, to już powoli kończę. Tutaj taki kropkowany to misiaczek. Wszystko u nas dobrze, dziękuję za pomoc. Zapraszam na dzień otwarty następny, 9 listopada. Cześć.